<laughs> Hej, tutaj Piotr Bielski, Jogin Śmiechu, po prostu Piotr, Pedro, Peter, bo lubię też bardzo inne wersje mojego imienia. Mam flow, więc jestem w górach, spaceruję, dzieląc się tutaj tym, co mi płynie z serca i dzisiaj taki przyszedł mi temat. Od dziś jestem szczęśliwy, od dziś jestem szczęśliwa, lepiej po angielsku, prawda, tak, today I start being happy, tak, i no other choice, nie ma żadnych tutaj w tym momencie innych opcji, tylko coś takiego robisz. Skąd taki pomysł? Słuchajcie, pozdrawiam tutaj serdecznie Beatę Kiewisz, moją serdeczną koleżankę, która robi świetną robotę, prowadzi takie szkolenia, medytacje wokół tematu obfitości. Zaraża fajnie slow life'em, bo potrafi tam 2 godziny sobie tak ten czas zanika, tak opowiadać spokojnie w różnych tutaj opowieściach. W każdym razie zanim Beata stała się tutaj taka bardziej, powiedzmy, znana, aktywna na tym polu zawodowym takiego inspirowania innych osób, pomagała mi też organizacyjnie przy moich warsztatach i odwiedziłem kiedyś Beatę, po prostu się polubiliśmy i Beata pracowała nad różnymi wizualizacjami, bardzo dużo czytała. Ja pogadałem z mężem Beaty, Wojtkiem, człowiekiem, który się zajmuje zawodowo tutaj obserwowaniem, analizowaniem ptaków. I zapytałem Wojtka, czy on też jakby jest z tej takiej bajki rozwojowo-szkoleniowej, a Wojtek mi powiedział coś takiego. Wiesz co, ja to kiedyś pojechałem sobie rowerem nad jezioro w Olsztynie w czasie jeszcze moich studiów. Coś mi tam w życiu nie szło, ale stwierdziłem, od dziś będę szczęśliwy i tego się trzymam i to mi wystarczy. Pozdrawiam cię serdecznie, Wojtek, nawet sobie nie wyobrażasz, jak wiele mi tutaj, że tak powiem, otworzyło to i do tej pory się tego trzymam, że czasami po prostu rozwiązania są super proste, że można po prostu tutaj się szkolić, czytać, oglądać, warsztatować, kursować, terapeutyzować. I oczywiście to wszystko jest super. Ja jestem też z tej bajki, róbcie to dalej koniecznie, bo no, inaczej trochę też nie będziemy mieli z czego żyć. My wszyscy, prawda, inspiratorzy, terapeuci i ludzie, którzy są po prostu fajnymi ludźmi i pomagają innym też być po prostu fajnymi, więc korzystajcie z tego i to pomaga i ja sam też korzystam, także nie tylko jestem tutaj po dwóch stronach, prawda, czasem właśnie uczącym i czasem uczącym się i jakby to wszystko jest super fajne i potrzebne, ale ważne, żebyśmy czasami nie zafiksowali się na zbyt skomplikowanych rozwiązaniach, bo ja wierzę, że wszystko jest po prostu, może być bardziej proste. I Jeśli coś już jest zbyt skomplikowane, jeśli już mój umysł, wiecie, tak jak stare pecety już tak miały takie w środku te wiertełka, nie, no, śmigła takie po prostu z wentylatorów już się tak po prostu przegrzewały, to jeśli czuję, że tak zaczyna być w moim umyśle, że próbuję jakąś koncepcję bardzo mądrą, inteligentną, ale skomplikowaną zrozumieć, to mówię sobie: basta, stop, jest jakaś łatwiejsza droga i albo to po prostu nie dla mnie, bo to zbyt skomplikowane. Być może <laughs> jestem <laughs> po prostu zbyt prostym człowiekiem, ale też ufam, <clears throat> że naprawdę największa mądrość czasem jest właśnie w prostych tutaj odpowiedziach i w ludziach, którzy są prości w takim sensie pozytywnym. Po angielsku jest taki termin volunteer simplicity, czyli dobrowolna prostota, czyli że celowo jakby upraszczasz swoje życie, nie? Że rezygnujesz z jakichś bardzo tutaj rzeczy właśnie takich skomplikowanych. Często idzie to z jakimś minimalizmem w odniesieniu do rzeczy i gdzieś jakby to wszystko działa i fajnie robi. Ja wam powiem z mojego życia, kiedyś pracowałem jako starszy specjalista do spraw wdrażania innowacyjnych modeli partycypacji publicznej. Jak to słyszysz, być może już ci się głowa po prostu przegrzewa, no więc taką, mnie też się przegrzewała, mimo że skończyłem socjologię, a nawet i studia doktoranckie, choć doktoratu nie obroniłem, bo już też mi się to wydawało zbyt skomplikowane, więc tak, no i oczywiście potrafiłem jakoś tam sobie na swój użytek wytłumaczyć, że jak to jest ważne, że gdzieś to się tam przekłada na to, że ludzie mają większy wpływ na świat, w którym żyją, ale ta droga po prostu i to wszystko organizacyjnie było tak skomplikowane, że to jakoś takie blokowało we mnie radość życia. W momencie, gdy z tą pracą się pożegnałem i wyruszyłem do Indii, poznałem nowe zajęcie w postaci jogi śmiechu, nie planując, że będę się tym zajmował zawodowo, zarobkowo i tak dalej. Ale się to okazało bardzo proste, że mogę po prostu pojawiam się gdzieś, sprawiam, proponuję odpowiednią formułę, mogę powiedzieć, rozwojowej zabawy, czegoś, co po prostu jest dla ludzi przyjemne, a jednocześnie jest rozwojowe, zdrowe, dobrze działa dla zdrowia, bo śmiech wzmacnia odporność organizmu, pobudza endorfiny, tutaj wiele różnych innych pozytywnych rzeczy, łącznie z aktywowaniem komórek antyrakowych może powodować, ale też jest to takie bardziej lekkie i proste i widzę po prostu te zmiany natychmiastowo, nie? Że po takim nawet jednym warsztacie ktoś, kto tutaj na początku był jakiś taki przestraszony, ostatnio miałem tutaj w Mińsku Mazowieckim uczestnika, który przyszedł tak, ale to już było też było zajebiste, bo wchodzi po prostu cała rodzina, dorosła córka i rodzice i ten ojciec rodziny mówi, ja chyba stąd ucieknę, to one mnie wyciągnęły, nie? Jakby nie wiem, o co chodzi. Jakby dał mi taki komunikat, oczywiście pół żartem, że trochę się tego obawia, że nie wie, ale jakby już szczęśliwie, skoro już umiał po prostu na ten temat żartować i coś, to było super i potem oczywiście został do końca najdłużej i najdłużej z nim na koniec rozmawiałem, tak? Więc jakby to po prostu jest super, super sprawą, gdy już umiemy komunikować swoje potrzeby, swoje emocje i mamy jakby taką akceptację dla tego i naprawdę wtedy jest nam dużo prościej. Uważam, że to jest jeden z najfajniejszych sposobów na zmienianie świata, żebyśmy się po prostu uczyli tego, co czuję w tym momencie, czego potrzebuję i potem dwa, by ta droga była prosta, po prostu tak jak ci GPS wybiera najprostszą drogę, zazwyczaj, choć wczoraj akurat mnie wyprowadził <laughs> zupełnie w pole, tak, to inny temat, ale zazwyczaj ci sugeruje tą najprostszą, najszybszą drogę, czyli od razu po prostu mówimy tutaj, komu mamy co powiedzieć, komu zakomunikować, co zalega i wtedy nic nie zalega, więc nie mamy jakiejś w środku jakiejś spiżarni niezałatwionych spraw i po prostu idziemy do przodu i to sprawia, że łatwiej być szczęśliwym, więc ja nie wiem, jak oczywiście to wszystko gdzieś tam wygląda w wypadku Wojtka i to też nie moja sprawa, czy faktycznie cały czas Wojtek się czujesz szczęśliwym, tak jak tam 20 lat temu, <laughs> czy więcej w Olsztynie, prawda, sobie powiedziałeś, tak i ten, ale to czuję, że to jest naprawdę fajna sprawa, by sobie tak po prostu powiedzieć, że nie ma, kurczę, już dalej jakiegoś takiego prześlizgania się przez życie, męczenia. Zobaczcie, jaki mamy fajny widok, nie? I oto dostrzeżenia tego, co już po prostu mamy, bo zawsze można mieć lepiej. A ja co dostrzegam i co czuję, co potrzebuję na ten moment i po prostu za tym podążanie, żeby potem to, jeśli to się da osiągnąć, to teraz jakby zrealizować, jeśli nie, to troszeczkę albo zaplanować, też się uczę tego <laughs> planowania i to wdrażam w życie, albo po prostu powiedzieć wszechświatowi i to przychodzi. I tak to działa. Ja to mam non-stop takie sytuacje, że też wszechświat mi podpowiada, że na przykład Mieszkam teraz pomiędzy Warszawą a Lublinem w bardzo fajnej leśnej miejscowości, ale tak naprawdę do Warszawy jeżdżę non-stop. W Lublinie ostatni raz byłem z rok temu, latem rzadko bywam i stwierdziłem sobie, a może bym sobie tak pojechał do Lublina, tylko tak gdzieś tak głupio mi tak po prostu pojechać, przydałby się jakiś pretekst. I pomyślałem sobie, a może bym się odezwał do radia, poopowiadałbym tam o Indiach, podróżach, o jodze śmiechu. To zazwyczaj tak jak się myśli, że to nie jest, że to jest jakoś bardziej skomplikowane, wcale nie jest. Często dziennikarze potrzebują ciekawych po prostu pomysłów i dosłownie wystarczy zadzwonić, hej, mam coś fajnego do powiedzenia i oni się cieszą po prostu, uff, odjąłeś nam roboty, bo byśmy musieli rozglądać, wymyślać, gdzie ktoś coś ciekawego robi, by coś powiedzieć. Słuchajcie, nawet nie musiałem dzwonić, zadzwonił do mnie mój serdeczny kolega Włodek, że tutaj, wiesz co, czy by się chciało ci się pojechać do Lublina, do radia pogadać, bo tutaj znajomy tam pracuje, szuka ciekawych tematów, <laughs> jest też tutaj, pomyślałem o tobie. Nie? I jakby tak to wszechświat naprawdę odbiera to w taki sposób czasem niesamowity, bo te kanały nigdy nie są oczywiste, skąd kto akurat wychwyci i pewnie i nasze umysły nie są w stanie tego raczej przewidzieć, chyba że już faktycznie jesteśmy na jakimś mega, mega, mega oświeconym poziomie, choć i tutaj nie mam pewności, czy jest to takie dokładne i raczej wydaje mi się, że to takie też przybliżone. <laughs> Więc tak, to jest takie otwarcie się na spontaniczny taniec życia. Co jeszcze można zrobić, żeby być od dzisiaj szczęśliwym? Taką robię burzę mózgu. Też podpowiadajcie, komentujcie, bo ja nie jestem jakaś kurde wyrocznia, co wszystko wie. Bardziej moją rolę widzę jako takiego przewodnika poszukiwań. Oś to jakiś tam poziom wewnętrznego spokoju, wewnętrznej integracji, zaufania do świata ogarnął i dzieli się tym po prostu z wami, pomagając w waszych też poszukiwaniach, też z taką świadomością, że kurczę, to co czasem działa dla mnie, niekoniecznie musi działać dla ciebie, choć jest spora szansa, że będzie działało. I to jest moim zdaniem fajna, fajna płaszczyzna porozumienia. Na pewno dobrze jest dbać o takie małe rzeczy, jakby gdzieś też i materialne. Dużą radość mi sprawia teraz, że zmieniłem auto, mam fajną hybrydę i <clears throat> cichutką, ekonomiczną, Mogę przyjechać parę kilometrów zupełnie elektrycznie, odzyskuję energię z hamowania, mam z tego wielką radość. Oczywiście wiadomo, że jak ktoś na tym zafiksujesz, jeśli jakoś jest to gdzieś jakiś cel nierealistyczny, to no jest to też, że tak powiem, wtedy bardziej źródło cierpienia niż radości, ale z drugiej strony jakby jak ludzie się mają męczyć w autach, których nie lubią, w telefonach, których nie lubią, w komputerach, których nie lubią, to fajnie jest to zmienić. Ale oczywiście wszyscy wiemy, że jest to bonus, dodatek do szczęścia. Fajnie jest, jeśli nasze relacje są takie, że nie mamy jakiejś dużej potrzeby zmieniania ich. Ja tak aktualnie mam. Przeszliśmy z moją ukochaną Anetą przez jakiś też niełatwy rok. Nie chcę tego wszystkiego wam opowiadać, co się w nim działo, ale faktycznie tutaj podobno to tak jest, że gdzieś po 7 latach bycia razem, tak jak i po 3, pojawiają się jakieś kryzysy, jakieś gorsze momenty. Zintegrowaliśmy to na nowo, mamy teraz super fajny entuzjazm do bycia razem. Mam też tutaj no tą radość z bycia ojcem, nie? No to jest naprawdę zajebiste. To po prostu ładowarka supercharger, która jak Tesla ładują takie superchargery w 30 minut, tak tutaj ja mam, że następne 30 sekund patrzenia na moje córeczki i już po prostu wow, nie? Jestem naładowany, jak takie przychodzą małe, chcą się przytulać, albo jakoś jak ta mała Raja, która ma tam ledwo 1,5 roku, zacznie, analizuje na przykład klapek i tak ogląda ten klapek, przyglądam się takim zachwytem. Do buzi może włoży. <laughs> Ja jestem już naładowany, także tak to wygląda, więc dbanie o to, co nas wzmacnia. Nie wzmacniają kąpiele, to jest żywioł wody. To jest zajebista sprawa. Oczywiście też nie mogę tutaj brawurowo przesadzić, bo już byłem bliski utopieniu się w morzach, a nawet w jeziorze, więc ostrożnie z tą wodą, ale pójście na basen, saunę, prosta sprawa, tak? Na masaż, <laughs> tak, umówienie się. No, często mamy oczywiście takie, no trzeba znaleźć tę proporcję, że gdzieś na ile mogę sobie na to pozwolić, tak, na ile tutaj, szczególnie przy jakichś takich ograniczonych budżetach, ale to mi bardzo, bardzo Pomaga, jeśli czuję, że w ogóle jak jakiś taki mam stres, to nawet skakuję pod prysznic i woda jakby to wszystko zmywa. Więc takie rzeczy proste, banalne, może dla ciebie też oczywiste, cieszę się, jeśli oczywiste. No i oczywiście jest ten cały dział praktyki, to czym się zajmuję zawodowo. Prowadzę medytację, prowadzę sesję jogi śmiechu i zapraszamy śmiech. Wczoraj fajnie to tłumaczyłem uczestniczce tego indywidualnego szkolenia, która mówiła, i co, mam ten śmiech tak sobie wymusić? Ja mówię, nie wymusić, w żadnym wypadku. Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem łagodności. Nie, że coś wymuszasz, jakieś gwałty na sobie, nie, nie, nie. Zaprosić. Pozwolić sobie na taki stan przyjemności, to najczęściej to jest chętnie, fajnie jest zacząć od po prostu położenia się, porozciągania. Oczywiście muszą być takie warunki, że masz bezpieczeństwo, że się nie przejmujesz, nie wiem co tam ktoś o ciebie pomyśli, nie masz jakichś żadnych zewnętrznych obserwatorów, prawda? Tylko po prostu sobie pozwalasz na to, że możesz być taką, jaką jesteś, być takim, jakim jesteś i zapraszasz ten śmiech. I naprawdę on przychodzi. To jest moje doświadczenie, wystarcza intencja. Kluczowa jest intencja, to jest autentyczna, szczera, że chcę teraz popraktykować śmiech, chcę więcej śmiechu w swoim życiu i wtedy jakby to jest takie zrobienie trochę tak jak przygotowanie może <laughs> pustego garażu może spowodować, że do niego przyjedzie nowy samochód, tak jak tutaj wewnątrz siebie przygotujesz po prostu taką przestrzeń, żeby mógł do ciebie ten śmiech przyjechać, to on jak tam święty Mikołaj po prostu z dzwoneczkami o mocy tutaj tam nie wiem 150 reniferów mechanicznych po prostu przyjeżdża i <laughs> oczywiście wiem, jak nie byłeś na jodze śmiechu i tak dalej, to są dla ciebie abstrakcje, więc albo jakieś, mówię, że napisałem na ten temat książkę Jogę Śmiechu, Drogę do Radości, jest to przemyślana metoda. Tą książkę czasem teraz nie wziąłem, bo jestem w górach na spacerze, ale czasami tak lubię pokazywać jako takie moje alibi. Słuchajcie, mogę robić rzeczy, które wydają wam się szalone, ale jest tym metoda, stoi za tym cała książka. <laughs> Ale też jest cudownie nie potrzebować żadnego alibi, bo nie potrzebujemy alibi, by być szczęśliwymi, być sobą. Wystarczy naprawdę chęć szczera, która z każdego zrobić może oficera, ale oficerem też nie chcę być, prawda, tylko szczęśliwym człowiekiem, czyli chęć szczera, nie wiem jak to zrymować, ale chęć szczera, która zrobi z ciebie szczęśliwego powera, nie, szczęśliwego człowieka po prostu. To chęć szczera, która robi z nas szczęśliwego człowieka. Intencja.
Wdrażanie intencji, zostawienie wszechświatowi trochę przestrzeni, bo wszechświat lubi przestrzeń, jak wszystko, co jest zawalone, czy to nasz kalendarz, czy nasze życie, czy nasz dom, nie służy szczęściu. Musi być trochę przestrzeni. Zostawienie przestrzeni, że coś może być się nieoczekiwanego pojawić, ale też i to dobrego, pozytywnego i sposoby spełniania naszych marzeń mogą być trochę inne niż sobie marzyliśmy, a nawet nasze marzenia mogą się okazać trochę inne niż nam się to wydawało. I będzie super. Dobra. Tyle muszę się, słuchajcie, rozejrzeć, bo ja tak nagrywam, łażę po tych górach. Szczerze mówiąc, nie mam już pewności, czy ta ścieżka, którą idę, to jest ta, która mi się wydaje, że szedłem wcześniej, więc ja muszę się ogarnąć przestrzennie. To jest wokoło, piękny ten świat, dużo miłości, kocham was i tutaj znowu gwiazdeczka, by ludzie tak nie myśleli, że jestem jakimś, wiecie, naćpanym hipisem czy coś. To jest z przestrzeni przebudzonego serca, z przestrzeni serca, które wie, że miłość najważniejsza jest na świecie. I z takiej pozycji po prostu tą miłość wysyłam. Dobra, no to papa, hej, hej. Trzymajcie się.